Siema, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w Undertale. Let's go. Let's, kurde, go. Tutaj się zatrzymaliśmy ostatnio, tak? To czytałem, nie? To chyba czytałem. Dokładnie, dobra, dobra, już, już wiem, o co tu chodzi. I, dobra, mm, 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 czytaliśmy to już. Chodźmy w prawo, bo w prawo się zawsze idzie, na przykład w Mario też, tutaj też się idzie w prawo, więc idźmy w prawo. Okej. Czy w tym odcinku już będzie walka z Undyne, czy nie? Znowu jest ten motyw, że za chwilę spotkamy, probably. Więc jest taka szansa, że w tym odcinku będziemy również musieli z nią walczyć. I chyba to będzie na pewno w tym odcinku. Chyba co mam robić? A nie, dobra, teraz jeszcze mam... Teraz jeszcze unikamy troszeczkę mm, tych ataków. To jest chyba troszeczkę prostsze niż to było przy tym, w tamtym odcinku, czy dwa odcinki temu. Dwa, dwa odcinki temu. To jest chyba bardziej easy. Przynajmniej na razie. Yy, gdzie mam iść? Tutaj? Okej. Nieważne gdzie szedłem. Yy, labirynt, a? Super. Nie, w dół pójdę. Ja mam nadzieję, że tu nie ma żadnych ukrytych... Fuck! Yy, Okej. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych ukrytych... Yy, ukrytych śmieszków bardzo. W sumie przejdę to troszeczkę bardziej. Może tu coś jest? Nie, to jest tylko dead end, okej. My nie śmiemy przegapić jakichś, jakichś sekretów, nie? Więc tutaj trochę się próbuję rozglądać. Fuck! W złym miejscu? Do góry? Nie, dobra. Czy tam było przejście na dole, czy nie? Czy tu jest przejście? Nie, tu też nie ma przejścia. Gdzie ja mogę stąd... A, dobra, ona na dół musi iść, więc muszę jakoś dostać się... Mm, gdzieś na jej drogę taką, tak, tak zwaną jakby. Czyli probably gdzieś tutaj, żeby ona mogła iść tam w dół dalej, okej. To jest chyba dobra droga? Nie, tu chyba nie. A nie, dobra, miałem iść tam. To chyba przyspieszyło troszkę. Okej, więc musimy trochę bardziej być... Ua, uważni. Dobra, myślę, że zdążę, nie zdążę, nieważne. Yy, okej, jest easy, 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 rezi. Dobra. Tutaj w dół. Trzymamy się prawej strony. Mhm. Nie, aj. Dobra. Myślę, że, myślę, że to troszkę niżej. Dalej nie mogę wejść do ekwipunku przy takich, takich momentach, więc wyleczyć się bym nie mógł, ja bym zdechł prawie. Jak będę zdychał, to nie będę mógł się leczyć, niestety. Yy, Okej, bo to przyspiesza coraz bardziej. Gdzie musimy spierniczać. Dobra, tu. Okej. Wypuśćcie mnie. Dobra, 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 dobra. Czy to będzie target? Nie, dobra, to jest trochę wolniejsze. Na szczęście jest trochę wolniej teraz, niż to, co było przed chwilą. Uciekliśmy? Chyba, chyba jesteśmy w dupsku. Bo tu będzie nas czekać, tak? Nie? Tak. Mhm. Dobra. Co tu się będzie działo teraz?
Hello? Co mi powiesz? Ym, no, mm, super. Eee, spadamy. Dobra, już raz sobie spadliśmy, chyba na kwiatki nie spadniemy teraz. Co? Czyżby? W sumie na co się tu spadało? Nie pamiętam. Okej, dobra, zaczyna się teraz plot twist magiczny powoli. Mm, brzmi jakby ktoś, te, jakby ktoś stąd przyszedł. O! Spadłeś na dół. Czyż nie? Mm, czy jesteś w porządku? Yy, tutaj, wstań. Proszę, wstań. Arkusyfy. He? Ładne imię. <laughs> Dzięki. Yy, moje imię to... No jednak spadliśmy na żółte kwiatki, okej? Okay? Cyk, cyk, cyk. No i gdzieś nas to wrzuciło. Czy ja mogę z tymi kwiatkami wejść w interakcję, czy nie? Dobra, kto teraz nas tutaj posadził tutaj i, i nam pomógł? Nie wiadomo, no ale jesteśmy w jakimś śmietnisku, najwyraźniej. Sterty hasi. Jest kilka marek, które rozpoznajesz. No okej, czyli niedobra zła Undyne nas wrzuciła do... do wysypiska. Wydaje się, że wodospad spływa z sufitu. Yy, okazjonalnie coś tam, coś tam. Miejsce ze śmieciami przepłynie, co? Aha. Aha, że dobra, że spływa sobie wodospad na dół, okazjonalnie jakiś śmieć będzie też płynąć i spadnie w nieskończoną otchłań na dół. Patrząc na ten nieskończony cykl, yy, napełnię się determinacją. Okej. Czy ja mogę gdzieś tu jeszcze przejść? Nie, tam nie mogę do góry iść? Okej. Czyli chodźmy w prawo, w jedyną prawilną drogę. Horn of Despair? Aha. Yy, kładziesz dłoń na zardzewiałym rowerze. No jego ten airhorn, no jakiś ten... Nie wiem, odpala dźwięk rozpaczy czy coś. Coś w tym stylu. <clears throat> Wydaje dźwięk rozpaczy. Zniszczony pecet, w środku jest pusty. To lodówka. Nie ma żadnej marki, nie wydaje się, żeby była jakoś używana, bo nie, nie ma żadnych śladów użycia. Jest kilka zamrożonych... Jest trochę zamrożonego jedzenia w środku. Wziąć jeden? Dobra, weź. Chyba za dużo psów noszę w sumie. Mm. Może ile mi unicycle, unicyklem wyleczy? jedenaście. Okej. Spróbujmy zjeść tego sobie i zobaczyć, ile będzie mi leczyć to, co jest w lodówce. Może spieprzyłem, no ale zobaczymy. Powinno chyba wyleczyć mnie trochę więcej. Jedzenie astronautów. To mnie wyleczy. Mm, dwadzieścia H P, nice. Żeby, no, dla karmienia psów. For feeding a pet, a pet astronaut. Jakiegoś z, ten zwierzę astronauckie mieć, kurde. To pudełko po amino.
Mm, desperowane ślady pazurów na, na rogach, okej. Chyba się ktoś nie chciał rozstawiać z tym pudełkiem. I dummy, czyli taki ten śmieszny, nie worek, no wiecie, manekin, o. Wygląda jak zwykły manekin treningowy. Chcesz go zbić? Nie. Patrzycie sobie, sobie prosto w oczy przez chwilę. Halo? Manekinie? Chyba się wkurzył na mnie. Chyba, chyba jednak chciał walczyć. Ja go olałem. O nie! Halo, to Daring manekin. Ha! Zbyt przestraszony, żeby ze mną walczyć? Jestem duchem, który żyje w tym manekinie. Mój kuzyn żył kiedyś, kiedyś w manekinie też, także. Dopóki ty nie przyszedłeś. Kiedy porozmawiałem z nimi, yy, oni ubzdurali sobie, że dobrze się z tobą rozmawiało. Ale rzecz, które mówiłeś, straszne, szokujące, nie do, nie do uwierzenia. To przestraszyło ich tak, że wyszli ze swojego, swojego manekina. Human! Wystraszę twoją duszę tak, że wyjdzie z swojego ciała. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra, mamy walkę z bossem. Mad Dummy, check. Mm. Ponieważ on jest, ponieważ jest duchem, fizyczne ataki zawiodą. Okej, feeble, feeble, feeble. Okej, musimy unikać sobie jak zwykle. To jest jedna z dłuższych walk, ponieważ jest to walka z bossem. Dobra, nie spodziewałem się, że na dole będą. A, okej. Okay. Rozkminiłem. Musimy sprawić tak, że... Uważajcie, kiedy strzelajcie swoimi magicznymi atakami. Dokładnie, musimy tak nakierować na tę linię strzału, żeby trafiło też manekina. Hej, ty! Zapomnij, zapomnij, co powiedziałem o magii. Jasne. Porozmawiam z nim. Co rozmawiasz z Damim? Mm, nie wydaje się, że jest bardzo rozmowny. Nikt nie jest szczęśliwy z tego powodu. Zniszczę ci i wezmę twoją duszę. Okej, czyli trzeba czekać, aż będą z dołu teraz lecieć. Okej. Auć, dobra. Nice, nice, nice. Czyli fizyczne ataki moje nic nie zrobią, ale już magiczne zdecydowanie. Okej, to będziemy go sparować. Yy, użyję twojej duszy, żeby przejść przez barierę. No okej, czyli musimy go wystarczająco po prostu naklepać. Auć, tak żeby się obsrał. Mm, dobra. Okej, on tutaj sobie skacze, jest wkurzony. Yy, będę stał na wystawie z ładnego sklepu. Okej. No teraz się rusza, będzie trochę ciężej go trafić. A nie, dobra, stoi, stoi po prostu po prawej. Doleci? Doleci, nice. Yy, Mad Dummy rozsypuje bawełnę po całym dialog boxie. Wszystko, co będzie moje. Wszystko, co będę chciał, będzie moje. Okej. Tutaj musimy unikać ich. A nie. Tylko, chyba tylko tamtych, okej. Dobra, dalej z bawełną rzuca. Mm, he? Tak, sądzę, że to mu... Sądzę, że to mój kuzyn, co? What? Dobra, nie wiem. Nie zdążyłem tego doczytać. A coś było o kuzynie.
Mm, jak się oni nazywali? Jak się nazywał? Czy, czy chodziło ci Napstabluka? Na, Napstablook był spoko akurat. Nie wiem, co do niego masz. Whatever, cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. No whatever, whatever. Whatever. Dobra, strzelaj do niego. Pyr, pyr, pyr. Okej. Hej, ludziki. Manekinki, manekinki. Pamiętaliście, pamiętacie, co powiedziałem, żeby we mnie strzelać? Yy, cóż. Yy, yy, zawiedliście, jesteście zwolnieni. Wszyscy będziecie wymienieni. <laughs> Teraz zobaczymy moją prawdziwą moc. Ja sobie nawet podgłośnię tą prawdziwą moc, bo trochę za cicho. Yy, pole, będę polegać na ludziach, którzy nie są śmieciami. Yy, mechaniczny szum wypełnia pomieszczenie. Czy tam warkot, cokolwiek. Yy, manekiny, boty, magiczne rakiety, okej. Czyli musimy zrobić to samo? Okej, czy muszę się obkręcić troszeczkę? Żeby te manekiny przestały... Znaczy, żeby jak mnie wycelują, to żeby... O, i tak właśnie, teraz sobie wycelować w niego, nice. Muszę chomik stracić jakby. Yy, okej, to bo to ty, tych też wyzywa. Chyba, chyba mu się nie podoba, że wszyscy z niego strzelają. Czy ja będę w stanie to przejść bez straty, znaczy bez, bez leczenia się? Możliwe, że będę. Bo na razie się nie chcę leczyć w sumie. Mam, masz, mam final attack? What? Final attack może mnie zrekcić dupsko. Znaczy może nie. Okej, ta rakieta robi troszeczkę dużo. Fuck, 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 fuck. Dobra, dara. Pyk. Nie, nie, nie ma, niemożliwe. Oni są jeszcze gorsi niż poprzedni. Who cares, who cares. Nie potrzebuję przyjaciół. Mam noże. Auć. Okej. Ja... Skończyły mi się noże. Ale to nieważne. Nie możesz mnie zranić, ja tobie też nie mogę. Będziesz uwięziony tutaj walcząc, walcząc ze mną. Na zawsze. Na zawsze. Na zawsze. <laughs> Dobra, chyba się... Mm, co to jest? Um, kwaśny deszcz? No, zapomnij. Idę stąd. Czemu zabrzmiał jak ten rower? No, w końcu widzisz, że tu pisze Mercy na pewno. Nie wiem, czy ja, bo w sumie to mówiłem wcześniej. Ale zasłaniałem moim dupskiem wcześniej. A się teraz trochę pomniejszyłem na kamerce. Mm, przepraszam, jeśli ci przeszkodziłem. Czy, czy, czy zrobiłem tak? Yy, tak szybko jak przyszedłem tutaj, twój przyjaciel odszedł. O nie, wyda- wyglądaliście, jakbyście mieli dobrą zabawę ze sobą. Nie, ja tylko chciałem się przywitać. Nie. Napstablook, ty mi raczej pomogłeś troszeczkę, <laughs> wiesz? Mógł zapłakałeś i on se poszedł. I nie walczy ze mną. Well, chyba pójdę do domu. O, mm.
Mm, przychodź kiedy chcesz. Ale nie naciskam. Rozumiem, jeśli jesteś zajęty. To w porządku. Nie, nie martw się. Tylko chciałem zaoferować. No okej, ja tam wbiję do ciebie kiedyś, nie, nie, nie musisz się bać. Halo? Hej! Mój dom jest tam. Mm, jeśli chciałbyś go zobaczyć. Lub jeśli nie chcesz. Okej. Czujesz uspokajający, uspokajający spokój. Jesteś wypełniony determinacją. Bo czujesz kojący spokój, może to będzie lepiej brzmieć. Okej, rozejrzyjmy się trochę. Okej, tutaj jest właśnie ta kaczuszka, która mogłaby nam pomóc przejść na drugą stronę. Tu jest dom... What? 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 To ży... To żyje! Halo, co żyje? Czemu tak mówi do mnie Dami? Puk, puk, puk. Nie wydaje się, że ktoś jest w domu, okej. To jest dom Undyne. Mogę wam po drodze powiedzieć, w sumie to nie będzie bardzo, bardzo spoilerowe. Nawet wygląda y, tak śmiesznie. Jakby mógł być jej domem, nie? Prawda, prawda? Mm, tylko co teraz tu jest? Tam jest dom Napsa Bluka. Yy, X Hotland. Temmie Village, okej. Nie wiadomo gdzie Temmie Village. Temmie Village ja sobie znajdę spokojnie. Tylko się rozejrzę, gdzie ja praktycznie jestem teraz. No okej, tu jest Bluki. Ale to zaraz do niego zajrzymy. Tam jeszcze idzie, żeby kontynuować historię, prawda? Tylko co jest tutaj? Okej, tu jest gościu, który możemy coś kupić. <coughs> mm, wygląda jak krab, to leczy. To przyspiesza walkę, co? To daje armor, pięć defa. I minus pięć defa, ale jestem nieśmiertelny na dłużej, okej. I to też daje nieśmiertelność na dłużej, okej, ale pięć defa w sumie nie. Co mamy aktualnie na sobie? Z nim możemy sobie porozmawiać, chociaż albo sobie teraz z nim porozmawiamy. Mm, dobra, ja teraz mam defensa ile? dziesięć. No to w sumie nie, nie będziemy. Aha, pięć, że minus pięć defa zależnie, ty, porównaniu do tego co mam teraz, okej. Czyli miałbym pięć defa, ale bym miał dłuższą nieśmiertelność. To chyba zostaniemy jednak przy tym, przy tym moim aktu-, aktualnym defie. Jest tu box. Use the box, jasne. W sumie trochę dzisiaj się działo z fabuły, więc możemy sobie jeszcze porozmawiać z żółwiem może, albo z Blukiem, ale z Blukiem też byłoby fajnie porozmawiać. Mm, co ja bym nie chciał? No już już wywaliłem, prawda? Ja mam same leczenie tutaj, tak? No chyba mam same przedmioty leczące, więc chyba nie muszę nic wyrzucać. Okej, czy ja mam tu z nim do rozmawiania? Czy ja muszę z nim rozmawiać? Może, może muszę. Niech mi coś o sobie powie. Byłem tu już przez długi czas, może zbyt długi. Studiowanie historii jest łatwe. Kiedy żyłeś pr-, praktycznie przez nią cały czas. Uahahaha.
Emblem? No, M? Nie wiesz, co to jest? Jaki emblemat w ogóle? Nie widzę żadnego emblemu. Mm. Czego teraz uczą dzieci w szkole? Uhehe. To jest runa Delty. Emblemat naszego królestwa. Znaczy no Deltarune w sumie to tu masz, będzie lepiej wyglądać. Kaj on tą runę ma, bo ja tego nie widzę. A, dobra, tu jest. Tu jest ta runa. Ej, fajnie, że pomachałem na O B S-ie. Tu jest ta runa. Mm, Królestwa Potworów. Hua, ha, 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 ha. Świetne, świetne imię, prawda? Mm, to zawsze chciałem powiedzieć All, All King Fluffy Bones can name for Beans. Okej. Coś nowego o tym emblemacie? Ten emblemat y, aktualnie, a czy aktualnie, no, w zasadzie predatuje naszą historię? What? Oryginalne znaczenie straciło, zostało utracone względem czasu. Wszyscy wiemy, że trójkąty symbolizują potworów i uskrzydlone kółko dwanaście symbolizuje coś innego. Większość, większość potworków powie, że to anioł. Okej. O, ja, o tak! W Prophecy. Co to było Prophecy? Nie wiem, co to znaczy. Legenda mówi, anioł, który widział powierzchnię, zejdzie na dół i przyniesie nam wolność. No, brzmi trochę jak nasza główna postać, prawda? Ale ciii, jeszcze trochę drogi przed nami będzie. Mm. W sumie ludzie potem zaczęli patrzeć na to z przymrużeniem oka. Nazywać tego, nazywając tego anioła aniołem śmierci. Harbinger to jest, nie wiem co to było. Kuźwa, jeźdźca apokalipsy. Yy, czekając aż uwolni nas z tego żywotu śmiertelny, śmiertelnego żywotu, nie wiem. Według mnie, kiedy patrzę na to małe kółeczko, yy, po prostu wygląda spoko. <laughs> Okej. Okay. Czyli patrzcie, to mogło być taki opis, że yy, Janioł, który uwolni, to jest ten nasz Pacifist Run, a Janioł, który wszystkich niszczy, to jest Genocide Run, prawda? Można by tak zrozumieć. Coś o królu mi powiedz. Król Fluffy Bones? To chyba nie nazywa się Fluffy Bones, no ale okej. Jest przyjazny, wesołym typem, typem potwora. Jeśli będziesz iść wystarczająco długo, wystarczająco długo, w końcu go spotkasz. Kocha się przechadzać i rozmawiać z ludźmi. E? Czemu nazywam Dreamora Fluffy Buns? O, to świetna historia. Nie pamiętam jej. Ale jeśli wrócisz później, yy, założę się, że będę pamiętał. No okej, wpadniemy do ciebie kiedyś. O Undyne mi coś powiedz. Undyne? Tak, on jest lokalnym bohaterem. Mm. Przez, determina- przez determinację walczył, wywalczyła sobie drogę na szczyt yy, królewskiej straży.
Mm, w sumie ona tutaj przechodzi tylko i pytała się o kogoś, kto wygląda jak ty. Mm, będę cię obserwować, dziecia-, dzie-, dzieciaku. I kup trochę itemów. Mm, może go mogą cię uratować. Łahaha, no okej. Okay. Czy możemy u niego coś sprzedać, czy nie? Ja sobie ja sprawdzę, co mi powie, nie? Ha. Ja chcę się pozbyć mojego syfu. Nie potrzebuję tego więcej. Chociaż w sumie słyszałem, że chcesz sprzedawać. Słyszałem, że możesz sprzedawać rzeczy w Temmie Village. Gdzie to jest? Mm, ja pamiętam. No okej. A co jest na dole? Okej, to też będzie chyba szybka podróż. A co jest po prawej? Dobra, to tam się nie będzie zaglądać. Nie, to będzie na kolejny odcinek. Nie będziemy tam iść na razie. Możemy troszeczkę przedłużyć i pogadać sobie z Napstablukiem. Zapiszę tylko mm, teraz, żeby mm, już mieć ten progres gadania z tym samym żółwiem naszym. I chodźmy do Bluka. Okej, są dwa domy. Tu mieszka Bluk, a tu mieszka... Jest zamknięte, okej. Tam, tam, sobie, tam się nie dostanę? Jest coś za domem? Mogę sobie przejść, okej, fajnie. Ciekawe, czy jest to jakiś secret ukryty. Nie wiem, nie będę maszował każdego kawałka, ale... Okej. Halo? No halo, przyszedłem cię odwiedzić, zią. O, naprawdę przyszedłeś. Sorry, <clears throat> nie spodziewałem się tego. Nie ma, nie jest tutaj dużo miejsca, ale czuj się jak w domu. Zresztą no nie ma dużo do rzeczy. Yy, Te C D jest nazwane Spooktunes. Odpalić go? Jasne. Okej. A tu? To C D jest nazwane Spookwave. Odpalić? No dawaj. Tu, tu, tu. To C D jest nazwane Holiday Music. No dawaj. A to jest... Yy, brzmi jak Jingle Bells. A to jest... A to jest pajęczyna z ulotką, okej? Tu, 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 tu. Dobra, odpalmy to, bo to najmniej ryje mózg. Czy ryje trochę mózg, ale dobra, zostawmy. Nie, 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 zostaw. Niech se leci. Co masz w lodówce, zią? O, czy jesteś głodny? Mm, <clears throat> mogę coś ci zrobić do jedzenia. Okej. To jest duchowa kanapka. Chcesz spróbować? Daj. Próbujesz ugryźć duchową kanapkę? Przeniknąłeś prosto przez nią. O, nieważne. Okej. Okay. Mogę się ruszyć? Po dobrym posiłku lubię poleżeć sobie na ziemi i czuć się jak śmieć. To rodzinna tradycja. Czy chcesz się przyłączyć? Czy chcesz się poczuć jak śmieć? No dobra, po, poleżymy sobie z nim. Okej, chodź za mną.
Mm, dobra, lecimy. Yy, leż tak długo i leż tak długo, jak tylko potrafisz i się nie ruszaj. Więc porusz się tylko, jeśli będziesz chciał, będziesz chciał wstać. Okej. Trochę poleżę, żebyście zobaczyli jedną rzecz. Jak się wystarczająco długo poleży tutaj, to się coś zrobi śmiesznego. No, dokładnie to. Nie wiem, czy jak się będzie dłużej leżeć, to coś się stanie. Ale na pewno coś takiego widziałem, że jak się wystarczająco długo tutaj poleży, to... No to się włączy wszechświat, kurde, jakiś na podłodze, nie wiem o co chodzi. Nie wiem o co z tym chodzi, ale jest. Po prostu na Bluk ma odpały, nie wiadomo dlaczego, ale ma. Dobra, wracamy, wracamy do świata żywych. <coughs> Cóż, to było fajne. Dziękuję. Okej, spoko. No nie, muzyka się zmieniła. O, to mój telewizor. Jest tu show, które lubię oglądać czasami. Mm, Przeglądarka internetowa odpaliła... Jest odpalona na forum muzycznym. Um, będę pracował na tym miksie. Okej, czyli chyba nasz Napstablook jest jakimś D J-em. Na przykład Pałaside'em. <laughs> Dobra, tu jeszcze był, więc sobie zobaczymy, co on tam robi. To jest ślimak. Z jakiegoś powodu mm, nie możesz pomóc sobie, ale zastanawiasz się, jak smakuje. Okej. Okay. Ślimaki, ślimaki. Mm, długa historia się przed mną otwiera. Ślimaki, ślimaki. Coś tam, aha, dobra, to jest jakiś ten. Jakiś, jakiś, jakiś motto ich czy coś. Mm. Okej. Okay. Ten ślimak liczy dolary, okej. A ten co powiedział właściwie? L tak długo, co? co? I feel long overdue for a second house. Co on chciał się przeprowadzić, czy coś? Yy, awkward. Zawstydające. Teraz pracuję. Ja mówię, witam w blukowej, yy, w rodzinnej blukowej farmie ślimaków. Tak, jestem jednym zatrudnionym. To miejsce kiedyś było dużym biznesem, ale nasz główny klient kiedyś zniknął. Teraz tylko kilka owłosionych kolesi pokazuje się czasami. Okej. A tu? Chcesz zagrać w grę? Nazywa się Thundersnake. Ślimaki się ścigają i jeśli żółty wygra, ty wygrywasz. Koszt dziesięć golda na rozpoczęcie. No dobra, zagrajmy sobie. Klikaj Z, żeby, żeby popędzić swojego ślimaka. Gotowy? trzy, dwa, jeden.
Dobra, czy jeżeli go pędzam za bardzo, to on chyba nie wyrabia. Muszę poczuć... Dobra, to jest trochę ciulate. Bo jak ja na jego ślimaka dopinguję, to on przez chwilę tam zawala szybko. No ale generalnie potem... Mm, jak mu maszuję, to się nie rusza, nie? Dawaj! Przyspieszaj. Chyba już nie wygramy, mi się wydaje. Kiedy ja go popędzę właściwie? Ej, on z taką samą prędkością biegnie, chyba nawet nie muszę mu nic robić. No i przegrałem sobie. Ej, koniec. Um, staraliście się bardzo, ale... Ślimak wygląda, jakby nie był za bardzo pewny siebie. No okej. Okay. Um, nie wiem, co mam zrobić. Spróbuję jeszcze raz to zagrać, nie wiem, może mi się uda jakoś być przynajmniej bardziej. No jasne, rozumiem, znam zasady. Jeszcze raz, ale mówi repeat, repeatedly, czyli ja mam maszować, no ale... No nasz ślimak nie wydaje się, jakby był tym zachęcony. <coughs> Może ja maszować tak mocno, że aż on się zmieni, nie wiem. Jestem teraz troszecz, troszeczkę bliżej, mi się wydaje. No wciąż to Z trochę go spowalnia, no nie. Jest lepiej niż było, po tyle powiem. Dostaję takiego małego dopaka, no to się da, to się da zauważyć, że on biegnie troszeczkę szybciej. Ślizga się troszeczkę szybciej. Nie, jest trochę, dobra, przyspieszył na końcu, ale już teraz nic nie zrobię. Napierdzielajmy mu, dobra, czyli to na pewno nie jest rozwiązanie, trzeba chyba, to trzeba chyba rozkminić. Dobra, staraliście się, ślimak, yy, nie, dobra, nieważne. Ja to kiedyś rozkminię. Ja to kiedyś zrobię, zrucham wszystko, ale... Mm, ale nie będę nas na razie zamęczać i nie będę marnować tyle pieniędzy. W sumie jest dwadzieścia siedem minut prawie. Zapiszemy sobie tutaj i w kolejnym odcinku udamy się w prawo już. Trzymajmy spokój, jesteśmy napełnieni determinacją. I żegnamy się, bo to jest koniec tego odcinka. Dzięki za oglądanie, zapraszam was do kolejnych moich filmów. Cześć! Super, ja zawsze zapominam, że... że to okno się minimalizuje i można kliknąć jeszcze raz, zatrzymaj nagrywanie.